Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do unboxingu J B L Pulse cztery. No i okej, J B L Pulse cztery, czyli właściwie, e, chyba najnowszy głośnik, który został w ostatnim czasie zaprezentowany. Mm, głośnik, który wydaje mi się, że w Polsce być może nie cieszy się aż taką popularnością. W ogóle generalnie, jeżeli myślimy o J B L-ach, no to pewnie, e, na myśl przychodzą nam właśnie głośniki z serii, e, Flip, Go, em, Charge czy Xtreme. Natomiast tutaj akurat jeżeli chodzi o Pulsa, no są to naprawdę świetne głośniki, które świecą. E, aktualnie, przynajmniej jeżeli, e, chodzi o te moje testy, tutaj, e, zauważyłem, że chociażby marka Sony też jakby jeżeli chodzi o to, e, no potrafi w te światełka i tak dalej, natomiast mimo wszystko i tak ten Pulse to jest taka klasyka. E, no ale dobra, mam przed sobą właśnie Pulsa cztery, e, chyba to jest, będzie je-, jeden chyba z pierwszych, e, filmów w Polsce w ogóle z unboxingiem, e, tak więc jak najbardziej od razu się do tego zabierajmy. Zobaczmy sobie jeszcze teraz tylko krótko, m, co tutaj mam na pudełku. Tutaj jeżeli chodzi o to, e, na przodzie jak najbardziej podobizna Pulsa cztery, jak najbardziej fajnie on wygląda. Na szczęście akurat udało mi się, widzę, dostać wersję kolorystyczną białą, tak więc, e, tutaj wydaje mi się, że ona wygląda troszkę lepiej, troszkę jakby, e, bardziej kontrastowo są, e, te, te światełka i tak dalej. Zresztą zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Pulse cztery, e, Bluetooth do dwunastu godzin na baterii, oczywiście J B L by Harman. E, jeżeli chodzi o bok, tutaj właściwie jak widzicie, tak samo jak w przypadku Flipia, Flipa cztery, jeszcze mamy to takie, mm, otwieranie w ten sposób. E, tryb Party Boost, czyli właściwie ta nowość, która już debiutowała między innymi we, mm, Flipie piątce. Oczywiście jakby łączność za pomocą aplikacji, e, J B L, e, Connect, jakoś tak ona się nazywa. Mm, ok, druga sprawa, jeżeli chodzi o tył, tutaj również podobizna, e, Sound You Can See, czyli jakby tutaj jak najbardziej to chyba ma, e, teraz, e, zdecydowanie, e, takie, no, można powiedzieć, e, faktycznie oddane w rzeczywistości są te słowa, bo jak najbardziej jeżeli chodzi o te światełka, jeżeli za-, jeszcze oczywiście w teście, mm, to na pewno wyjdzie, ale jeżeli to będzie działało w ten sposób, że ten dźwięk naprawdę będzie, e, idealnie się komponował, a właściwie te światła, e, w ten dźwięk, no to na pe-, na pewno to będzie super sprawa. dwanaście godzin, jak mówiłem wam wcześniej, trzysta sześćdziesiąt stopni nie, tego jakby powiedzmy świecącego dźwięku, e, certyfikat wodoodporności I P X siedem, e, Party Boost, no to tak jak mówiłem, czyli jakby ten nowy system, e, coś co jakby nie zastąpiło J B L Connect Plus. Jeżeli chodzi o drugą stronę Dare to, Dare to Listen, czyli właściwie, no to tutaj, e, taka klasyka w J B L-ach już często to jest góra. Właściwie to jeszcze jedynie mamy tylko taki haczyk, aby gdzieś tam w sklepie taki głośnik zawieźć. Okej, to jest wersja testerska. Widzę, że już ona była otwierana, tak więc, e, ale mimo wszystko sprawdźmy po prostu, jak to tutaj będzie nie wyglądało. Okej, ja ją może w ten sposób otworzę. Nie, dobra, i co tutaj nam się okazuje? Sound you can see, czyli znów jakby ta, nie, ta informacja. E, no i okej, Pulse cztery. I tutaj sobie po prostu to teraz podniesiemy. E, jak najbardziej ukazuje się nam głośnik, który jest zapakowany właściwie w jakąś folię. Dobra, no może jeszcze tutaj zobaczmy, co mam tutaj z boku. E, również, e, jest jakby informacja Pulse cztery. Zobaczmy, co jeszcze tutaj w tych testerskim, czy to się będzie jakoś różniło w tym, co jest oryginał, w-, jakby powiedzmy w takiej sklepowej wersji chyba, ni-, chyba niczym. E, okej, em, instrukcja, jakiś, e, jakiś wstęp. Czy mam jakiś kabelek do ładowania, czy coś z tego co widzę? Ja przynajmniej nie mam. Okej, czyli jakby ktoś, kto już testował, e, te głośniki wcześniej, po prostu sobie z nim poradził, no ale to jest U S B C, no to na szczęście jakby z tym kabelkiem nie będzie problemu, ale na pewno w zestawie po prostu go, e, będziecie mieli. Okej, dobrze, e, tutaj jakby, jak zresztą widzieliście, była tylko i wyłącznie instrukcja, tak więc tutaj się nie ma nad czym nie zachwycać. Ok, teraz po prostu to sobie schowam, aby to się nie pomieszało. Wyciągnijmy ten głośnik. Nie, dobra, tutaj możemy sobie oczywiście zamknąć, pudełko sobie odkładamy na bok. E, dobra, ja wyciągam ten głośnik, jest, wow, wygląda... No wygląda naprawdę świetnie, oczywiście na przebitkach na pewno to lepiej zobaczycie. Nie, to nie jest szkło, to jest na pewno, to jest po prostu jakiś taki bardzo, to bardzo mocny, przede wszystkim gruby, gruby, przezroczysty plastik. No głośnik generalnie no na pewno jest troszkę inny jakby powiedzmy w dotyku, aniżeli na przykład flipy, bo jakby nie mamy tej materiałowej siateczki czy, czy właśnie czegoś tutaj. Wydaje mi się, że ten taki kauczuk, czy też jakiś, być może jakiś, no jest jakiś taki bardziej ten materiał gumowany, to podejrzewam, że to nie jest plastik, jest trochę inny. Ok, tu jest ta taka dość mała membrana basowa, natomiast z drugiej strony właśnie, to była dla mnie ciekawostka, no bo właściwie jeżeli tak patrzymy na ten głośnik, no to ok, wszystko jest fajnie, wszystko mamy, logo J B L-a na dole, U S B typu C, jakby do portu, czyli od portu ładowania, informacje o stanie naładowania baterii, przyciski włączanie, Bluetooth, jak tutaj widzę, party boost, sterowanie jakby tymi światełkami, plus minus jest, jest, oczywiście regulacja głośności oraz oczywiście przycisk play, natomiast tutaj mamy po prostu głośnik, czyli ten głośnik tak naprawdę tylko i wyłącznie będzie ten dźwięk jakby tutaj reprodukował w tym miejscu i jakby no on będzie się unosił w górę. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. No dobra, ja tak tutaj mówię, ale może włączmy sobie go po prostu, abyśmy zobaczyli, jak on wygląda. I może przygaszę światło. No i powiecie, że naprawdę, naprawdę prezentuje się to ładnie. Dobrze, ja tutaj już szybko szukam mojego telefonu, postaram się go tutaj sparować. Wydaje mi się, że jeżeli krótki poradnik jak najbardziej, jeżeli chodzi o parowanie z telefonem, przyciskamy sobie po prostu na każdym z głośników przycisk J B, przepraszam, przycisk Bluetooth. Głośnik widzicie, on fajnie, no teraz jest na przykład niebieski kolor, zazwyczaj na głośnikach jest diodka niebieska, no tutaj ten głośnik jest w zasadzie taką jedną wielką diodą, różnokolorową, bardzo fajnie to wygląda. Ok, ja mam tutaj już Pulsa cztery, łączymy się z tym głośnikiem, no i zaraz zobaczymy. Ok, jest połączony. No i dobra, no tutaj wszystko nam ładnie świeci, jeżeli, aha, tutaj możemy sobie oczywiście zmieniać jakby te tryby, w tym, że oczywiście to jest jak najbardziej wówczas najlepiej, najlepiej to działa, jeżeli muzyka gra. Ok, włączymy sobie coś, jakąś muzykę testową i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Okej, jeżeli chodzi o dźwięk i generalnie tak naprawdę o powiedzmy jego całą specyfikację, no to tutaj, no mamy tutaj, jeżeli chodzi o ten głośnik na górze dwadzieścia watów w R M S-ie, no to powiedzmy wynik jest taki troszkę przeciętny jak na głośnik, który aktualnie przynajmniej u nas w Polsce kosztuje właściwie tysiąc złotych. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie generalnie wyglądało na rynku, no bo jako tako, jeżeli chodzi o niego, chyba tylko i wyłącznie w jednym takim większym sklepie go widziałem, że tam możemy go za te, za te pieniądze właściwie kupić. No dwanaście godzin na baterii i, i z takich konkretniejszych informacji to chyba już tylko i wyłącznie nie, tak naprawdę tyle. Wersja Bluetooth cztery dwa, jakby to oczywiście kogoś interesowało i było istotne. No i oczywiście U S B typu C, tutaj jakby mamy tą diodkę, która nas informuje o stanie naładowania baterii. O, właśnie akurat jest, widzę, niewielki. Dobra, ale to zaraz go podładujemy. Aha, jak regulujemy głośność, to widzicie, jak ja daję tutaj sobie plus, to tak naprawdę ten głośnik informuje nas jakby w ten sposób również, jak, jak bardzo jest, jakby, jak bardzo jest głośno. No naprawdę, naprawdę jest to świetne. No jest na pewno czym się bawić, no jak najbardziej to też będzie taki, takie, to będą takie moje testy tego głośnika takie dość przyspieszone, bo jakby dostaję informację, że sporo osób na niego czeka, aby właściwie też jakby wziąć go w swoje ręce i nagrać chociażby jakiś materiał, czy też napisać jakiś artykuł, tak więc jak najbardziej postaram się zrobić to dość szybko, tak więc tyle jeżeli chodzi o ten materiał, tyle jeżeli chodzi o ten unboxing. No zestaw być może nie jest jakiś taki mega bogaty, natomiast mimo wszystko sam głośnik w sobie po prostu naprawdę spra- sprawia świetne wrażenie, powiedzmy to połączenie jakby tego takiego mocnego plastiku z jakby taką lampą w środku, która, która jak najbardziej no na pewno się bardzo, ale to bardzo fajnie sprawdza. Ja chociażby miałem J B L-a też Pulsa trzy, możliwość, okazję testować i, i tam byłem bardzo zadowolony. Wydaje mi się, że chociażby akurat nie mam tych głośników niestety nie naraz, aby tutaj wam chociażby je porównać, natomiast w tamtym głośniku no troszkę to wyglądało powiedzmy nie słabiej, przez to, że ten głośnik mieliśmy gdzieś mniej więcej na tej wysokości, natomiast tutaj po prostu mamy całą tą, cały ten element, który nam świeci, no i głośnik jest po prostu tylko i wyłącznie tutaj na górze. No i oczywiście on jest jakby powiedzmy pokryty jakąś taką, takim plastikiem metalowym może czymś, ale, ale mimo wszystko tutaj jakby się nic nie ugniata, ale generalnie głośnik jak najbardziej sprawia wrażenie bardzo, ale to bardzo solidnej konstrukcji. Tak więc dobra, tyle jeżeli chodzi o ten materiał, jak najbardziej oczywiście łapkujcie, jeżeli wam się podobał, jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie być na bieżąco, oczywiście jak najbardziej subskrybujcie mój kanał, ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach.